Witam Państwa pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku i zapraszam na program Ekovision T V. Związek Nauczycielstwa Polskiego jest najstarszym związkiem zawodowym w Polsce, a jego początki są nierozerwalnie związane z walką nauczycieli o prawo do nauczania w języku polskim.
sto dwadzieścia lat pierwszego października minęło, ale również powstania Związku Nauczycielstwa Polskiego oczywiście, ale również jest to związane z osiemdziesiątą rocznicą działalności Związku Nauczycielstwa Polskiego na terenie Opolszczyzny. Początki, jak sięgniemy pamięcią do historii, były bardzo trudne, były, Polski nie było, była pod zaborami i ten zryw nauczycieli związany był przede wszystkim z, z walką o nauczanie w języku polskim, ale również i z walką o lepszą edukację, o wyzwolenie kraju.
My nie jesteśmy typowym związkiem zawodowym, dlatego że takie ustawowe i konstytucyjne prawa związków zawodowych to jest troska o miejsce pracy i płacy swoich członków. Natomiast Z N P zdecydowanie wykracza poza te ramy i tak było od tysiąc dziewięćset piątego roku, bo my interesujemy się przede wszystkim tym, co naszym zdaniem jest najważniejszą dziedziną życia społecznego, czyli edukacją. W tym sprawie dyskutujemy i o podstawach programowych, o warunkach pracy nauczyciela i płacy oczywiście, ale także o tym, jak i czego uczymy, w jakich warunkach pracujemy, jak funkcjonuje edukacja jaka, jako takiej, jakie zadania ma szkoła, więc to wszystko jest przedmiotem zainteresowania związku od samego początku.
Dzięki temu, że jestem w Związkach Nauczycielstwa Polskiego, nabrałam odwagi, pewności i wiary w to, że polskie dzieci w przyszłości mogą być pięknym człowiekiem, piękną szkołą, z pięknymi nauczycielami, z otwartymi ludźmi na mądrość, uczciwość, no i po prostu służbę drugiemu człowiekowi, całej Polsce.
Byłam dłuższy czas członkiem, ale także byłam przewodniczącą ogniska przy przedszkolu numer trzydzieści osiem w Opolu. Wcześniej byłam w Zachodniopomorskim, Mosty, województwo Szczecin, powiat Goleniów był. To już były nauczycielki troszeczkę innej myśli, że tak powiem, i trudno było nieraz, może nie przekonać, ale powiedzieć, jak to jest wspaniale w Związku Nauczycielstwa Polskiego.
Już po raz dwudziesty dziewiąty zostały rozdane nagrody miasta Opola w dziedzinie kultury. Opolski Pegaz, bo taką nazwę od tego roku ma ta nagroda, trafił do ludzi kultury z naszego regionu.
Opolski Pegaz to nagroda, która honoruje wysiłek ludzi we wszystkich dziedzinach kultury.
My jako miasto jesteśmy od tego, żeby tworzyć ludziom warunki do tego, żeby mieli swobodę tego wyboru i pokazywać, co warto też w życiu wybierać, a kultura jest tą częścią takiej aktywności człowieka, którą naprawdę warto wybierać, na którą warto stawiać, z której warto korzystać. Stąd miasto Opole jest bardzo bogate, jeżeli chodzi o ofertę kulturalną. Kina, teatry, galerie, filharmonie, filharmonia, w ten sposób może tak, wiele innych muzeów. To jest coś, co wyróżni Opole. I chociaż jesteśmy formalnie tylko jako stolica polskiej piosenki, ale myślę, że gdybyśmy byli europejską stolicą kultury, o co zresztą się ubiegaliśmy, nie było w tym by nic dziwnego, wręcz przeciwnie, zasługujemy na taki tytuł.
Miasto od zawsze wspiera działania artystów oraz placówki kultury, przeznaczając na ten cel całkiem sporą kwotę.
To jest kilkadziesiąt milionów złotych. Myślę, że jeżeli powiem kwota sześćdziesiąt osiemdziesiąt milionów, to nie jest kwota, która byłaby przestrzelona, bo to w zależności czy odliczamy, czy liczymy tylko same instytucje kultury i ich bieżące funkcjonowanie, czy również różne wydarzenia kulturalne, które w ciągu roku mieszkańcom oferujemy, Dni Opola, wystawy zewnętrzne i wiele, wiele, wiele innych.
Tegoroczna gala Nagród Miasta Opola ma zmienioną formułę i nazwę.
To Pegaz, ten symbol mityczny, mityczny symbol y, kreatywności, wolności w sztuce, y, był tak naprawdę symbolem wszystkich ludzi kultury w naszym mieście. Jak co roku otrzymaliśmy rekordową liczbę nominacji, ponad pięćdziesiąt pięć w sześciu kategoriach. Są to ludzie kultury, sztuki, twórcy, przedstawiciele organizacji pozarządowych, osoby, które, społecznicy, którzy wkładają swoją pasję, całe serce w rozwój właśnie kultury, w organizację wydarzeń, artyści, którzy swoimi projektami wzbogacają kalendarz wydarzeń kulturalnych Opola. Kapituła może zaproponować przyznanie je-, więcej niż jednej nagrody w danej kategorii, bądź też nie przyznania jej wcale.
W tym roku zostało przyznanych jedenaście nagród we wszystkich kategoriach. Wśród wyróżnionych znalazła się również nasza redakcyjna koleżanka Katarzyna Puma-Piasecka, która od wielu lat tworzy Festiwal Osób Niepełnosprawnych Mozart. Wszystkim nagrodzonym i nominowanym gratulujemy i życzymy realizacji jeszcze wielu znakomitych pomysłów kulturalnych.
Ze Śląskiem na ty to konkurs, który od wielu lat promuje kulturę Śląska, nie tylko opolskiego. W tym roku odbyła się trzydziesta druga edycja tego wydarzenia, w którym rywalizowało ponad sześćdziesiąt prac w czterech kategoriach. Konkurs realizowany jest przez Stowarzyszenie Animator działające w Łubnianach.
Stowarzyszenie zostało założone trzydzieści dwa lata temu z pomysłu Krystiana Czecha, długoletniego wczesnego dyrektora Łubniańskiego Ośrodka Kultury.
animatora tej kultury, człowieka znanego właśnie z tej, z tej działalności, zwrócił się do mnie z, z pytaniem, czy, czy byłoby zasadne, żeby założyć takie stowarzyszenie, które by wspierało y, jakieś inicjatywy i działania związane z kulturą, szczególnie kulturą śląską, dlatego że on widział, widział przestrzeń, w której moglibyśmy właśnie za, zaistnieć, a być może z jakoś tam ludzi z, z, do tego przekonać. No i, i, i chyba nam to wyszło, bo w tej chwili, tak jak powiedziałem, to już jest trzydziesta druga edycja tego konkursu Ze Śląskiem na ty. No i miejmy nadzieję, że będą kolejne.
Myślę, że jak nazwa wskazuje, Ze Śląskiem na ty, to jest adresowanie propozycji dla wszystkich mieszkańców tego regionu. I w ostatnich latach bardzo to widać, że jest bardzo ten konkurs potrzebny mieszkańcom, ponieważ poprzez konkurs mogą wyrazić siebie, poszukać ciekawych historii, bo archiwa rodzinne, które gdzieś tam być może zostały troszeczkę uśpione albo nie było możliwości, żeby je ukazywać bardziej publicznie, w tej chwili są do tego celu bardzo często używane. To nie tylko historie i jakieś ważne wydarzenia, ale też to, co jest dziedzictwem duchowym mieszkańców tego regionu, czyli gwary, których są tutaj dziesiątki. Każdy poszczególny powiat to są inne odmiany i wewnątrz danego powiatu możemy wsłuchiwać się w inne jeszcze różne melodie i to jest fenomen tego duchowego dziedzictwa mieszkańców tego regionu. Stąd też, kiedy zaczynaliśmy konkurs, taką pozycję w regulaminie zapisaliśmy, żeby pracę napisać w gwarach takich, jakich się posługuje uczestnik w miejscu, gdzie mieszka.
Janusz Gilewicz, opolanin tworzący w Stanach Zjednoczonych, między innymi dla Watykanu, gwiazd rocka takich jak David Bowie, Joe Cocker czy Eric Clapton, wystawiający swoje prace również w Opolu podczas Zimowego Lasu Sztuki, został pośmiertnie uhonorowany przez samorząd województwa oraz Radę Miasta Opola.
Był człowiekiem znanym w całym świecie i wybitnym twórcą, wybitnym artystą. Niestety przedwcześnie od nas odszedł, nie, nie tak dawno, kilka miesięcy temu. Nie zdążyliśmy tego zrobić za życia, więc pośmiertnie dzisiaj wręczam odznakę za zasługi dla województwa, ale równocześnie przekazujemy dla Muzeum Śląska Opolskiego zakupiony przez Zarząd Województwa Opolskiego obraz pana Janusza Gilewicza. Mimo tego, że w zasadzie tworzył w Stanach Zjednoczonych, w Nowym Jorku, był Nowojorczykiem, to jednak w sercu pozostał Opolaninem i to dla nas niezwykle ważne. Ważne, żebyśmy pamiętali o tych różnych Opolanach, którzy są rozsiewani po całym świecie, robią bardzo różne rzeczy, ale w sercach zawsze pozostają z nami.
Nazywał siebie sam chłopakiem z Opola i jest takim przykładem tego, że tak naprawdę kariera można być realizowana, także artystyczna, przez każdego, który tak naprawdę ma w sobie talent, ma w sobie to coś i jego życie, zresztą niezwykle ciekawe, pokazuje, że można podbić świat startując tutaj z Opola. A teraz symbolicznie powraca do naszego miasta, niestety pośmiertnie, został nadany mu tytuł honorowego obywatela.
Przyszły czasy stanu wojennego i tych wszystkich perypetii związanych z, z, z tą historią. No i Janusz niestety musiał opuścić Polskę. Wyjechał do, do, najpierw do Rzymu, tam działał, tworzył, a potem do Nowego Jorku. On miał mnóstwo pomysłów rozmaitych, radził się mnie, ja jestem inżynierem, architektem i, i z punktu widzenia bardziej takiego inżynierskiego patrzyłem na te jego rozmaite pomysły. Bardzo, bardzo interesujące i za każdym razem zaskakiwał mnie nowymi pomysłami, nowymi ideami w, w sztuce.
Ja bardzo żałuję, że nie zdążamy honorować artystów za ich życia. E, nie zdążyliśmy, aczkolwiek takie pomysły były już za życia Janusza. Zmagał się, wiadomo, z ciężką chorobą, a chcieliśmy bardzo, żeby był obecny na sesji Rady Miasta. No niestety się nie udało w tym przypadku. Natomiast bardzo się cieszę, że i Rada Miasta, i prezydent miasta, i Zarząd Województwa Opolskiego zdecydowali się wzbogacić kolekcję zbiorów naszych artystów, bo powinniśmy o tym pamiętać. Opolanin, który tworzył na całym świecie, ale takich artystów mamy całą masę. Tych, którzy już nie żyją, czy Bolesław Polnar, czy Zygmunt Moryto, ale też ci artyści żyjący, żeby mieli w końcu swoje miejsce, żebyśmy ich kochali za życia.
W tegorocznym jarmarku świątecznym w Opolu bierze udział czterdziestu wystawców wyłonionych w drodze konkursu. Oprócz wszelkiego rodzaju smakołyków, dla odwiedzających opolski rynek przygotowano wiele atrakcji, w tym ogromne młyńskie koło.
Jarmark rozpoczął się dwudziestego ósmego listopada i potrwa do dwudziestego czwartego grudnia. W tym roku bierze w nim udział czterdziestu wystawców wyłonionych w drodze konkursu. Na straganach nie brakuje smakołyków, pieczywa, miodów i ciast. Są też zabawki, ciepłe skarpety i przydatne w każdej kuchni wyroby drewniane. Opolski rynek oczarowuje przepiękną iluminacją. Z każdej strony w oczy rzucają się kolorowe światełka i ozdoby. Nie brakuje również przygotowywanych na miejscu smakołyków, a dla zmarzluchów jest ognisko, przy którym można się rozgrzać po długim spacerze pośród kramów. Mieszkańcy i turyści przybywający do Opola mogą już dziś poczuć magię nadchodzących świąt.
W dzisiejszych informacjach to już wszystko. Zapraszam jeszcze na dalszą część programu i życzę miłego wieczoru.
Witam Państwa. Dzisiaj o tym, jak werbuje się agentów. Ostatnie wydarzenia związane z aktami sabotażu na kolei stawiają pytanie o to, kto jest ich sprawcą i w jaki sposób jest werbowany. Dotychczasowe doświadczenie i praktyka pokazują, że służby wywiadu werbowały współpracowników tradycyjnie w czterech obszarach. Pierwszy i najtrudniejszy – kręgi decyzyjne. Chodzi o to, by nie tylko mieć wieści z pierwszej ręki, ale też wpływać na decyzje choćby w sposób ograniczony. Drugi krąg to ludzie mający dostęp do niejawnych lub trudno dostępnych informacji. Z tym najczęściej wywiad jest kojarzony i właściwie to największy obszar jego działalności. Pozyskiwanie danych, których nie da się pozyskać innymi metodami. Trzeci obszar to wywieranie wpływu informacyjnego. Przekupni dziennikarze, politycy mniejszych partii. I wreszcie czwarty obszar, ludzie pozyskiwani do wykonywania funkcji pomocniczych w czasie wojny, ewentualnie w czasie pokoju, na przykład praca jako przykrywka dla oficerów wywiadu, tak zwanych nielegałów. Ale i w dobie internetu i mediów społecznościowych pojawia się całkiem inna metoda, na przykład rosyjskich czy białoruskich służb specjalnych. Ta nowa metoda to masowe werbowanie przez internet, niekiedy przez telefon. Ciężko tak powiązać agenta z mocodawcą i nie da się zatrzymać zleceniodawców, bo są za granicą. Używa się mediów społecznościowych, przy czym konta są najczęściej wyszukiwane nie przez żywe osoby, ale boty wspierane przez sztuczną inteligencję.
Działa to do momentu, gdy figurant zgodzi się na współpracę. Wtedy opiekę nad nim przyjmuje prawdziwy człowiek i zleca proste zadania za drobne pieniądze. Początkowo zgodne z prawem, kolejne są już wykroczeniami albo nawet przestępstwami, ale niezbyt spektakularnymi. Na przykład podpal śmietnik albo zniszcz kamieniem latarnię uliczną. Oczywiście wszystko udokumentuj. Potem odpal ładunek, podłóż bombę. Siej strach. Tak to działa, drodzy Państwo. Dziękuję za uwagę.
Piotr Koniusz, instruktor narciarski, popularyzator sportów zimowych w regionie opolskim. Dobry wieczór, witam.
Dobry wieczór, witam.
Sezon, tegoroczny sezon narciarski zbliża się wielkimi krokami. Amatorzy białego szaleństwa już zacierają ręce, że będą mogli poszusować po świeżym śniegu. W Zieleńcu na przykład początek sezonu zaplanowano na najbliższą sobotę, szóstego grudnia. Ale uwaga, zanim staniemy na stoku, to bardzo ważna rzecz, zadbanie o własną kondycję, wzmocnienie mięśni. Dlaczego to, panie Piotrze, takie istotne, ważne? Bo wielu sprzed komputera bierze narty na plecy i zasuwa na stok.
No, sezon tak, od, zacznijmy od tego, że sezon to już zaczęliśmy, już byliśmy na nartach.
To po czym jeździliście? Śniegu nie było.
Był śnieg, właśnie byliśmy na Stubaiu w Austrii na jedenastego listopada, wykorzystaliśmy weekend, przepiękne warunki, dwa dni słońca, jeden dzień troszeczkę pochmurno, masę ludzi.
A.
Ludzie mówili, że wysłali filmiki stamtąd do Polski, że to nie tylko w Szczyrku stoi się w kolejkach.
Mhm.
Po prostu było wąskie gardło na dole, bo tysiące ludzi z całej Europy zjechało. Nigdzie nie było śniegu. Od Nicei we Francji ludzie byli, po Piemont, Turyn we Włoszech, po Val Gardena. Po prostu a masę Polaków było, u nas było wolne.
No dobra, to uściślijmy, że na zagranicznych stokach Francja, Włochy, Austria, ten sezon zaczyna się znacznie wcześniej.
Ale wracając, wracając,
U nas teoretycznie pierwszego grudnia, właśnie dziś.
no ale właśnie się zmieniło, bo już u nas sezon się zaczął, bo już Szczyrk ruszył, bo już Zakopane ruszyło, bo już Białka ruszyła. Także to różnie bywa, ta pogoda wywija koziołki takie, fikołki.
Mhm.
Ale wracając do, do pytania, dlaczego jest takie ważne? Dlatego, że niestety nasza cywilizacja nas zmusiła do tego, że zasiedliśmy w fotelach, na krzesełkach, przed laptopem, przed komputerem i po prostu nasz system immunologiczny odmawia posłuszeństwa, po prostu mięśnie zanikają, Pracują tylko komór- szare komórki, a nie pracują nogi i nie pracuje cały, cały system.
Przed laptopem, komputerem. Przyzwyczaił się do lenistwa, że tak powiem.
To znaczy życie nas zmusza do tego, żeby wyłączyć organizm z działalności fizycznej.
Mhm.
Ważne jest to po to, żeby jak najwięcej przyjemności mieć z tego jeżdżenia na nartach, a nie męczenia się. Po prostu chodzi o to, żeby przed wyjazdem na narty jednak troszeczkę uruchomić organizm fizycznie.
Mhm.
To znaczy wystarczy w domu zaczniemy więcej spacerować, nawet z, te, z telefonem nie na fotelu, tylko chodzić.
Mhm.
Żeby może uruchomić nogi, troszeczkę spaceru, może spacery takie bardziej dynamiczne, może z kijami, Nordic Walking.
Ruchu więcej, żeby było.
Chodzi o to, żeby uruchomić system ruchowy, dlatego że on jest wyłączony i, i po prostu wyjazd wprost z siedzącego miejsca pracy do czynnego jeżdżenia na nartach, no sprawia później trudności, a może grozić kontuzją.
Mhm.
A przecież chodzi o to, żeby to była przyjemność, żeby to było relaks na świeżym powietrzu, a nie później ślęczenie w szpitalu czy, czy z nogą w gipsie.
Tak jest. Kondycja to jedna bardzo ważna sprawa, ale przygotowanie sprzętu to też niebagatelny problem, bo mówimy, ach, przez cały rok go nie wykorzystywałem, był tam w piwnicy na strychu, to co tam się mogło stać?
No tak, jest to ważne, dlatego że po pierwsze, po sezonie sprzęt trzeba przygotować do następnego sezonu, czyli wyluzować wiązania, przesmarować krawędzie, naostrzyć narty, żeby one były przygotowane już do następnego sezonu. Najwyżej ten stary smar się zdejmie, założy się nowy smar i będzie to wszystko gotowe. Ale przychodzi nowy sezon i trzeba te narty znów przygotować do jazdy. Więc w związku z tym, jeżeli wyluzowaliśmy wiązania, dobrze byłoby, żebyśmy sobie zanotowali, jakie były wskaźniki te nawiązania.
Mhm.
Dlatego, że no, niestety wszystko ulega zmęczeniu. Stal ulega zmęczeniu, sprężyny ulegają zmęczeniu. Jeżeli zostawimy je nierozkręcone, no to one jak gdyby tracą pewien swój współczynnik sprężystości. Czyli jak gdyby trzeba będzie poprawiać coś tam. Czyli dobrze byłoby przed sezonem sprawdzić siłę wypięcia, bo jakiś tam rok czasu już upłynął, yy, yy, nasz organizm też troszeczkę poszedł do przodu, więc w związku z tym trzeba byłoby to od nowa ustawić.
Mhm.
Jeżeli wie-, no i jeżeli wierzymy, że nic się tam za wiele w naszym wieku, jesteśmy tam w przedziale wieku trzydzieści, sześćdziesiąt czy pięćdziesiąt lat, to niewiele się zmienia.
Sami, sami możemy, czy nie? Czy raczej korzystać?
Jeżeli ustawimy te same parametry, które były rok wcześniej, no to będzie to w porządku. Oczywiście przód i tył wiązania o takiej samej sile wypięcia, żeby nie było, że Przód inaczej ustawiony, tył inaczej ustawiony, w lewej nodze inaczej, w prawej nodze inaczej, bo organizm mamy podobny, chyba że jest duża dysproporcja, duża różnica między lewą a prawą nogą, a tak bywa, to wtedy trzeba to ustawiać raczej na słabszą nogę obydwie wiązania, bo wtedy nie wiadomo, którą nartę na, założymy na którą nogę.
Mhm. Panie Piotrze, a jak jest z ubezpieczeniem? Bo wielu bagatelizuje. Ach, mnie tam się zapewne nic nie stanie. Ja mogę jeździć bardzo dobrze, ale ktoś może mnie staranować na stoku. Kupować ubezpieczenie?
Ale oczywiście, że tak. Wręcz odwrotnie powiedziałbym.
Bo to nie są, zdaje się, duże kwoty.
Wręcz powiedziałbym odwrotnie. We Włoszech już od trzech lat jest obowiązek wykupywania odpowiedzialności cywilnej. Policja na stoku sprawdza, czy ma narciarz ubezpieczenie.
Mhm. Mhm.
Zdarzyło się w moich grupach już kilkakrotnie, że policjant podjeżdżał i sprawdzał, czy ma delikwent ubezpieczenia. Sam miałem rok temu, półtora roku temu kolizję z Włochem. Najechał na mnie Włoch, pan z Rzymu. Oczywiście miał duże pretensje, że najechał na mnie z tyłu, że ja jechałem środkiem, on jechał, ciął gdzieś tam od prawej do lewej przez cały stok. No i oczywiście ja wezwałem policję, przyjechała policja yy, i pana sprawdzili, czy ma ubezpieczenie, bo chciałem od niego, żeby pokazał ubezpieczenie. Nie, nie chciał pokazać. Policja sprawdziła, nie miał ubezpieczenia. Więc co policjant zrobił? Wziął pana, zjechali razem na dół do y, kasy, do stacji narciarskiej i pan musiał wykupić sobie ubezpieczenie.
Mhm.
Czyli kupując karnet we Włoszech, pani pyta, czy pan pyta w kasie, a czy ma pan ubezpieczenie? Jeżeli nie, jest możliwość wykupienia na jeden, dwa, trzy dni odpowiedzialności cywilnej.
Mhm.
To jest tylko odpowiedzialność cywilna od kolizji na stoku. Ale oczywiście ubezpieczenie jest bardzo ważne. Bardzo ważne jest to, o czym wielu ludzi nie wie, że trzeba zabrać ze sobą kartę E K U S, Europejskiego Ubezpieczenia Społecznego, ponieważ często jest tak, że w szpitalu czy gdzieś nie pytają o ubezpieczenie, pytają o kartę E K U S, dlatego że wtedy bez problemu biorą człowieka od razu, zajmują się nim, a nie prowadzą całej korespondencji z ubezpieczycielem w Polsce, często problem przesyłania dokumentów i tak dalej, i tak dalej.
Wspomniał Pan o ubezpieczeniu, że we Włoszech jest już obowiązkowe. No ale mam jeszcze pytania dotyczące jednego, no dwa piwka na stoku, czyli krótko mówiąc jazda na nartach po alkoholu. A w ogóle jak wygląda, jak wyglądają te zasady ruchu na nartostradzie, bo to też jest istotne. To o tym porozmawiamy jutro, a więc zapraszam jutro na godzinę osiemnastą.
Większość ludzi do tego stopnia lubi zwierzęta, że nie wyobraża sobie bez nich obiadu.